Cześć, witajcie, a dzisiaj zapraszam Was do mojej recenzji Xiaomi Pad 6. Model Pad 6, który wpadł do mnie na testy już pod ponad 2 tygodni się jemu przyglądam i muszę śmiało powiedzieć, jest to jeden z najlepszych tabletów, który wpadł do mnie do tej pory. Wprawdzie nie testowałem jeszcze najnowszego Samsunga Galaxy Tab S9, mam nadzieję, że on też wkrótce do mnie przyjdzie. Natomiast jeżeli chodzi o androidowy tablet, taki oczywiście, który ma pełen pakiet usług Google i oczywiście mnóstwo takich dodatków właśnie od Xiaomi, no to tutaj naprawdę jest, powiem Wam uczciwie, moc. Przede wszystkim jeżeli chodzi o samo urządzenie, jest całkiem spore, no ale to wiadomo, tablet, tutaj mam akurat rozmiar ekranu 11 cali i jeżeli chodzi o sam ekran, tutaj tylko dodam, bo to jest dość istotna kwestia, mamy IPS-a, mamy nawet 144 Hz, jeżeli chodzi o prędkość odświeżania, natomiast niestety nie mamy tutaj ani AMOLEDa, OLEDa i tak dalej, jest to matryca IPS TFT, natomiast ona już jest na tyle, powiedzmy, zaawansowana, że nawet kąty widzenia mogę powiedzieć, że są i tak bardzo dobre, no i przede wszystkim czerń jest dość głęboka, tak więc nawet kiedy oglądamy sobie jakiś serial na Netflixie czy gdzieś tam, no to zdecydowanie rzeczywiście kolory są żywe i jest to bardzo przyjemne. A jeżeli chodzi o samą konstrukcję, no to tablet właściwie jest taki dość kanciasty. Jeżeli chodzi o jego front, no to na dobrą sprawę większość wypełnia ekran, ramki jeżeli już, to są symetryczne, natomiast na tyle oczywiście powiedzmy mamy tam taki metalowy materiał, sygnowanie Xiaomi, 3 piny na przykład do podpięcia etui, czy chociażby klawiatury, oczywiście też ją dostałem w zestawie, więc zobaczycie potem, jak to wygląda. No i oczywiście mała wysypka na aparaty, dwa obiektywy, oczywiście to nie jest powiedzmy jakieś sygnowanie lejki i tak dalej, no bo to nie jest super smartfon. Niemniej jednak te 13-megapikselowe zdjęcia mogę Wam powiedzieć, że wychodzą bardzo dobre, no ale wiadomo, tablet nie służy do zdjęć, tak więc tutaj po prostu na tym się powstrzymam. Od czasu do czasu można sobie tam gdzieś tam zrobić jakieś fajne zdjęcie, no niemniej jednak, no wiadomo, szałem to tutaj jakimś wielkim nie będzie. Natomiast jeżeli chodzi o kolejną sprawę, przede wszystkim sam tablet jest dość lekki, bo to jest około pół kilograma, tak więc jeżeli trzymamy sobie go w dłoniach w pozycji wertykalnej czy horyzontalnej, nie ma dużego problemu. Tablet sam w sobie też się nie nagrzewa, bo dla mnie to też jest dość istotny parametr. Nieraz mówicie, że ja po prostu o tym za dużo mówię, ale mimo wszystko to też jest istotne, bo nieraz po prostu pogramy sobie na takim tablecie przez 20-30 minut i niektóre tablety są po prostu gorące, bo już tutaj wydajność nie domaga. W tym przypadku naprawdę uważam, że ciepło jest odprowadzone świetnie. Do tego, jeżeli chodzi o specyfikację, mamy naprawdę fajny, dobry, tabletowy, energooszczędny powiedzmy procesor Snapdragon 870.
To jest układ ośmiordzeniowy taktowany zegarem nawet 3,2 GHz, no i układ graficzny Adreno 650, tak więc tutaj w tym przypadku nawet do jakichś takich bardziej zaawansowanych gier, akurat sobie w parę takich pograłem, zresztą na przebitkach widzicie, naprawdę sprawdza się tutaj to świetnie. Tylko jest jedna jeszcze powiedzmy taka ważna sprawa, jak już będziecie się powiedzmy decydowali nawet na ten tablet, to macie do wyboru albo 6 GB pamięci RAM, albo 8. Jeżeli chodzi o jakieś takie prace biurowe, rysowanie za pośrednictwem rysika, pisanie jakichś dokumentów, przeglądanie internetu, 6 GB RAMu Wam starczy. Ja też taką wersję akurat tutaj u siebie posiadam. Natomiast jest też chyba o 150 czy o 200 zł droższa wersja 8 GB, jeżeli chodzi o RAM i ją polecam właściwie osobom, które zdecydowanie powiedzmy chcą grać, chcą oczywiście bardziej wykorzystywać multitasking tego tabletu, chcą chociażby otwierać wiele aplikacji jednocześnie, no to zdecydowanie wtedy polecam tą większą wersję, bo będziecie zadowoleni na dłużej. Tak więc jeżeli chodzi o powiedzmy sam design, tutaj muszę powiedzieć, że naprawdę to jest wysoka półka, do tego mamy oczywiście sygnowanie Dolby Video Atmos, tak więc jeżeli chodzi o dźwięk, jeżeli chodzi o obraz, jest tutaj super, oczywiście możemy sobie też to podrasować, że tak powiem, w ustawieniach i to też polecam Wam zrobić, zrobiłem sobie to na początku i zdecydowanie już różnicę właściwie na start widziałem. Jeżeli chodzi o dźwięk, tutaj jeszcze się krótko zatrzymam, faktycznie słuchanie różnego rodzaju utworów, oglądanie filmów na Netflixie jest super, mamy po prawej oraz po lewej stronie na bokach głośniki, które naprawdę grają tutaj świetnie, tak więc jeżeli chodzi o tablet taki do multimediów, do filmów właśnie, czy do przeglądania internetu, sprawdzi się świetnie, jeżeli chodzi o audio, jest tutaj super. No i przede wszystkim same parametry typu ekran czy wydajność również stoi na wysokim poziomie. No i bardzo duża bateria, 8840 mAh. Tak jak wspomniałem wcześniej, w przypadku, no bardzo dobrze uważam już w tym przypadku tutaj też zaktualizowanej i nowej nakładki, jaką jest MIUI 14. Oczywiście mamy też Androida 13 na pokładzie, no to w połączeniu z procesorem Snapem 870 tutaj wszystko to naprawdę wygląda bardzo dobrze, jeżeli chodzi o czas pracy na baterii. Ja średnio ten tablet musiałem ładować co 3 dni, ale tutaj zaznaczę, że dość często intensywnie go, powiedzmy, gdzieś tam z niego korzystałem, bo i seriale na Netflixie, i powiedzmy YouTube, i przede wszystkim jakieś gry, przeglądanie internetu. Raz udało mi się nawet zmontować na nim materiał, powiedzmy wideo, taki prosty, ale jak najbardziej oczywiście wszystko tutaj dawało radę. Tak więc co 3 dni ładowałem tablet, natomiast podejrzewam, że jeżeli ktoś będzie powiedzmy, nie wiem, na 2-3 godziny dziennie sobie go używał, to na spokojnie do tygodnia on mu starczy, bo rzeczywiście bateria tutaj jest naprawdę bardzo dobra. W zestawie dostajemy ładowarkę 33W, tak więc nie jest to jakaś super, powiedzmy, turbo mocna ładowarka. Oczywiście tablet też obsługuje Quick Charge'a 4, tak więc jeżeli macie gdzieś tam w domu mocniejszą ładowarkę, na przykład od smartfona, to również możecie ją podłączyć i wtedy będzie się troszeczkę szybciej to ładowało. Natomiast no około 2 godziny i tablet jest naładowany od 0 do setki, tak więc tu jeżeli chodzi o to, nie ma żadnego problemu. No wiadomo, pamięć UFS 3.1, tak więc nie jest to powiedzmy ta najnowsza pamięć, oczywiście mamy do wyboru 228 albo 256, ale ja powiem Wam szczerze, że jeżeli chodzi o nawet przenoszenie plików na ten tablet, czy po prostu otwieranie aplikacji, programów, jest i tak bardzo dobrze. No pamiętajmy, że to jest po prostu tablet, a nie jakiś super wypasiony komputer.
Ale mimo wszystko uważam, że w tej cenie naprawdę jest to propozycja godna polecenia. Można oczywiście sobie powiedzmy dokupić, bo to nie są oczywiście akcesoria takie powiedzmy dostępne od razu, jeżeli chodzi o zakup tego tabletu, bo jak widzicie, ja tutaj mam też rysik od Xiaomi, nazywa się Smart Pen, mam oczywiście klawiaturę, Xiaomi Pad 6 Keyboard nazywa się i powiedzmy takie zwykłe etui klapkowe. Oczywiście każdy z tych produktów jest tutaj powiedzmy do dokupienia osobno, niemniej jednak szczególnie kiedy powiedzmy chcecie sobie rysować, poleciłbym właściwie takiego Xiaomi Smart Pena, który oczywiście jest dużo tańszy niż na przykład Apple Pencil, a oczywiście opcji ma dużo, oczywiście wykrywa też powiedzmy sam nacisk tego naszego pióra na ekran, tak więc tutaj możemy się bawić rzeczywiście w rysowanie na wyższym poziomie. Jeżeli oczywiście zamierzacie pisać jakieś dokumenty, potrzebna będzie Wam zdecydowanie klawiatura, no to tutaj również właśnie jest ten powiedzmy ten etui takie klawiaturowe, jeżeli chodzi o tego tableta. Po pierwsze ono będzie też właściwie sprawiało, że ten tablet będzie takim już mini komputerem, bo możecie na przykład sobie otworzyć jakieś takie Wordowe albo Google Wordowe, że tak powiem, zamienniki. No i oczywiście możecie sobie na tej klawiaturze tutaj spokojnie pisać. Skok tych klawiszy, powiem Wam szczerze, jest naprawdę bardzo fajny i dokumenty, jak na oczywiście warunki tabletowe, pisało mi się fajnie, nieraz powiedzmy jakiś skrypt do recenzji sobie pisałem i było bardzo w porządku, tak więc tutaj jak najbardziej to odznaczam na plus, tylko no oczywiście wiadomo, musimy sobie to dokupić w zależności, czy tego potrzebujemy, ale przede wszystkim jakieś takie zwykłe nawet etui zabezpieczające tutaj się po prostu przyda. Tak więc podsumowując, muszę Wam powiedzieć, że tablet jest naprawdę bardzo, bardzo dobrym rozwiązaniem dla osób, które po prostu mają smartfona, ale chcą mieć coś więcej, większy ekran do oglądania filmów, do przeglądania internetu, do grania, bo zdecydowanie no 11 cali versus powiedzmy te smartfonowe 6, 6,5 cala, no to to jest ogromna różnica. Wydajności wydaje mi się, że na najbliższe 2, 3, 4 lata temu tabletowi nie zabraknie. Oczywiście jeżeli chodzi o aktualizację, Xiaomi będzie go z pewnością aktualizowało sobie do góry, tak więc kolejne Androidy tutaj pewnie wpadną, no bo jednak jest to powiedzmy flagowy tablet od Xiaomi. Tak więc tutaj jeżeli chodzi o to, pełna moc. Jedynie czego mógłbym się czepić, to szkoda, że nie mamy tutaj ekranu w technologii AMOLED czy OLED, to jest IPS TFT. Natomiast szczerze Wam powiem, że jeżeli chodzi o to, jak tutaj to wygląda, jeżeli chodzi o taki odbiór wizualny tego wyświetlacza, to jest naprawdę super, ja i tak tutaj nie mam wiele do zarzucenia. No i na dobrą sprawę to jest właściwie tyle. Reszta to są też powiem tak szczerze, po prostu plusy. No i z tego tabletu, jak raz jeszcze powiem, no bardzo dobrze mi się korzystało po prostu jako tablet. Fajna oczywiście była to dla mnie odskocznia od iPada, bo ja zazwyczaj jeżeli chodzi o tablety korzystam z iPada, natomiast sam widzę, że Android, jeżeli chodzi o świat tabletowy, się mocno rozwinął, mamy wiele funkcji, a szczególnie właśnie też, jak wcześniej wspomniałem, po prostu na przykład Xiaomi dorzuca nam takie fajne aplikacje typu notatki, albo aplikacje powiedzmy do malowania, szkicowania, to wszystko jest w zestawie, albo nawet taki uproszczony pakiet, nazwijmy to ala zamiennik Office'a, mamy tam ala takiego Worda, Excela, PowerPointa, tak więc możemy nawet sobie otworzyć tego typu dokumenty tekstowe i to wszystko jest już tutaj wbudowane w tablecie. Tyle jeżeli chodzi o tą recenzję, mam nadzieję, że oczywiście Wam się podobała. Jeśli macie jakieś pytania, pytajcie śmiało w komentarzu. Jeżeli chcecie być na bieżąco z kolejnymi materiałami, oczywiście zachęcam do tego, abyście subskrybowali kanał. Ja się z Wami żegnam, no i do zobaczenia, usłyszenia w kolejnych materiałach.